będzie kryminalna, czy to będzie obyczajowa, czy to horror, czy fantastyka i tak dalej. Tylko po powieść środka, powieść, która będzie powieścią. Będzie wielowątkowa, będzie zawierała wiele postaci. Będzie miała intrygę i będzie zbudowana na fabule. Nie będzie zbudowana na tak zwanym, na strumieniu świadomości, na jakimś zapisie, który jest niezwykle wysublimowany i na pewno nie będzie to snój. Nie mogę panu powiedzieć, o czym to będzie, natomiast zapewniam państwa, że w jakimś tam stopniu będzie to bardzo moje, tak? Znaczy, będziecie państwo zadowoleni. Proszę, może coś z innej wersji, bo mówimy tutaj o literaturze, o pisaniu, a mnie interesuje, jakie muzyki pani słuchała podczas pisania górali? Są takie trzy, trzy takie, które miały jakieś największe taki znaczy, to jest świetne pytanie. Znaczy, Po pierwsze, to jest trochę mogę nie pamiętać, bo ja już kasuję, wie pan, ja już to mówiłam, że ja kasuję stare rzeczy, ale akurat to pamiętam, ponieważ tak. E, jest taki zespół werw. I jest taka piosenka, mogę zaraz uznaleźć, to panu włączę. Bo, bo, bo jak pisałam taką scenę, to jest scena, w której e, Piotr jedzie z księdzem i z. Yy, i tam się dzieją rzeczy i jak, yy, jak poznaję dumie i tak dalej. To jakby kiedy widziałam tą postać, to jakby inspiruje się zawsze gdzieś zanim postać widzicie, zanim postać przyjdzie, yy, zanim postać przyjdzie, to, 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 to może są różne techniki. Ja stosuję zwykle metodę białego pokoju, czyli po prostu postać wejdzie. Na ten, po prostu na mnie we wchodzi. I nie byłam sobie z nim w stanie z nim poradzić. I dopiero po wysłuchaniu tej piosenki Muszę zaraz ją znaleźć. Jak ja zaraz, zaraz panu powiem, bo ja usłuchałam nieskończoność, zapętliłam ją. Rozumie pan? Po prostu ich zapętliłam i w ogóle jestem obsesyjna. Ja jestem, uwielbiam obsesyjne wszystkie, po prostu coś mi się podoba, albo coś mnie otwiera, no to po prostu jakby idę w to. Um, I słuchałam bardzo dużo Białoruskiego Roka, bardzo dużo, głównie yy, yy, jakichś strasznych nagrań z basobisz takich live'ów. E, które też, też pojawiają się w pewnym momencie w książce, ale one się pojawiają bardzo, bardzo minimalnie. E, słuchałam e, takiego zespołu Amaroka, to też jest białoruski zespół, dużo białoruskiej muzyki, ale żeby było dla, dla kontry, słuchałam też dużo bardzo Chopina. E, ja w ogóle kocham Chopina, uważam, że jest bardzo depresyjny, tak jak ja, więc e, bardzo mi leży. E, natomiast e, prelutium deszczowe i wszystkie te takie... E, e, ja w ogóle nie piszę. Jak piszę, to nie słucham. Ja potrzebuję najpierw się nasłuchać, a dopiero potem się wyłączam i, jakby, i odklejam się. Jakby wszystkie elementy włącznie z inspiracyjnymi, włącznie z... z, z ja, ja muszę się po prostu wyłączyć, piszę w ciszy, nie piszę, nie piszę z muzyką. Ale muszę znaleźć tą piosenkę, teraz panu znajdę i włączę. Bo to jest bardzo fajna piosenka. Tutaj jeszcze pani, proszę. Pytanie w podobnym kanonie. W jaki sposób relaksuje się pani w wolnej chwili od pisania, już poza muzyką i w jaki sposób oczyszcza pani swój umysł po napisaniu książki? Tak jak pani stwierdziła, że jest ciężki kaliber i trzeba tę rzeczkę odetchnąć, okay. aby złapać taki dystans, tak? Jest to na pewno bardzo trudne. W jaki sposób szuka pani dla siebie takiego nielepszego wyjścia, rozwiązania? Co przynosi dla Pani Kojik? Co pani najbardziej lubi lubi No Znalazłam tę piosenkę, zaraz panią odpowiem. To jest e, e, Beatles Sweet Symphony. Pani zna? Tak. Bardzo fajny jest ten teledys do tego. Może no, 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 sobie właśnie. Dobra, już starczy. Polecamy, więc dzisiaj przy lekturze. Wypalić co to jest tak, że ja mam z tym kłopot? Dlatego, że yy, ja w ogóle nie mam żadnych zainteresowań. Co to prawda. Nie, nie. To znaczy, tak naprawdę mnie najbardziej interesuje yy, rzeczywistość, która jest funkcjonalna. Czyli na przykład, jak jadę na dokumentację, yy, dokumentacja i taka charua na dokumentację, ona mnie odświeża i otwiera. I, yy, I po prostu sprawia, że ja się nasycam danymi nowymi. Ja potrzebuję tego. Nie wiem dlaczego. To znaczy, po prostu tak mam. Yy, takie zwykłe wakacje to... Yy, to jest straszna nuda. Pani mnie... Pani nie będzie mnie szanowała, jak ja Pani powiem prawdę, no. Ja po prostu pakuję walizkę książek. Znaczy, tu jest moje dziecko, ono wie. Yy, no po prostu to jest, musi być ciepło, bo ja nie no widzę, tak normalnie funkcjonuje w takiej przestrzeni dyskomfortu potwornego na każdym etapie, więc kiedy już odpoczywam, to po prostu pławię się w luksusach, w wygodnictwie... E, no, w w ogóle nie jeżdżę na żadne wycieczki takie, wiecie, co tam są te wycieczki. Ja w ogóle tego nie wiem. Poza tym, jak ja bym pojechała zaraz na wycieczkę, ja bym zaraz zaczęła rozmawiać z tymi ludźmi, zaraz bym znalazła jakąś historię i już zaraz była dokumentacja. W związku z tym ja specjalnie nie. Jakby nie, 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 nie wiem, co pani powiedzieć. To jest po prostu straszna nuda. Ja w ogóle jestem taka monotematyczna. Na pewno, z całą pewnością to jest tak, że Dobra opowieść, z jednej strony, mimo iż pracuję w opowieści, i mimo tego, jak pani zauważyła, taka opowieść mnie infakuje. to z kolei cudza opowieść, która jest genialna, która mnie porusza, mnie oczyszcza. Wiem, na przykład y, jestem absolutną manioczką y, y, z, z seriali, tylko że wiecie, takich oglądanych cały czas. No, jedyna rzecz, jaką mam, to mam hbo GO. Nie wiem, może to jest reklama, ale naprawdę tylko to mam. Nie mam telewizora, nie, nie mam żadnych innych możliwych sprzętów, nie wiem gdzie się trzeba logować. Ja po prostu włączam e, serial i jadę po kolei cały czas. tak? Po prostu raz w lecie, jak Mina jak pojechała do babci, no to ja spędziłam z grą o tron. W ogóle nie z prawie z domu, tylko no. wyprowadzając psa, prawda? Więc jakby genialna jest eotron w ogóle. Więc jakby to jest dla mnie doskonały relaks. Znaczy wiem, że to jest straszne. Oczywiście jakby, jestem bardzo towarzyska, mam mnóstwo y, znajomych, ludzi i tak dalej, widuję się z nimi, jeżeli nie piszę, jeżeli nie dokumentuję, jeżeli nie mam takiej sytuacji, y, w której, y, bo oczywiście wiecie, to jest tak, że jak ja pracuję, czyli na przykład jestem na etapie zapisu, no to oni w ogóle odbijają się ode mnie, proponują mi, żebyśmy gdzieś wyszli. Ja mówię, że piszę. Już w ogóle na, teraz po latach, to już ci wszyscy, którzy wiedzą i mnie znają, to wiedzą, że też że w ogóle nie ma takiej opcji, w ogóle nie wyjdę z domu, tak? I no to jest, kiedy? Kiedy kończysz? No to ja im mówię na przykład w maju. <śleszy> Czyli na przykład <żegadnię>, nie wiem, <śleszy> wiecie, za 7 miesięcy, nie? Natomiast jak jestem, i, na, Natomiast jak skończę książkę, to się melduję i oni wszyscy się zgłaszają, więc mam taki, taki moment, kiedy cały czas mnie boli głowa, no bo po prostu rzeczywiście jest bardzo intensywne to życie towarzyskie. Natomiast y, to, co Pani powiedziała na opowieść, na infekującą opowieść, dobrze na mnie działa y, na opowieść. Y, dobra książka, świetna książka, która... I coraz mniej takich mam. I to, co pan zapytał, ja bym chciała napisać taką książkę, ta moja opowieść będzie właśnie taka. I chcę, żeby po prostu wyrwać komuś z gardła ten, ten czas, kiedy będzie ją czytał. I żeby to trafiło nie tylko do odbiorców powieści kryminalnych. Ponieważ takie książki naprawdę do mnie trafiają. To jest tak, że ja rzeczywiście faktycznie. E, no to mnie to mnie bierze. Wiem, że to jest dziwne i takie faktycznie uroboros trochę, ale, ale trudno. Nie, nie mam żadnych zainteresowań fizycznych. Kultura fizyczna leży kompletnie. Zupełnie. Nawet wiecie, znaczy do autobusu nie biegam nawet. No bo po co zaraz będzie następny? Nie mam żadnych takich... Na no, siłowni to byłam, nie mnie byłam chyba jeszcze. Do Aerobiku byłam raz. Ale, ale jak zobaczyłam w lustrze, bo tam jest lustro, nie wiem czy wiecie. Jak zobaczyłam jak wyglądam, to uciekłam stamtąd. <zmary> nie wiem, ludzie mogą to znosić. E, tak. Joga to... To, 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 chyba to, to za bardzo jestem. Ja, ja jestem wystarczająco zem, więc zem Nie mam żadnych zainteresowań. Żadnych. A używki. <zmary> Urodziłam się w Białymstoku, ale od czwartego roku życia mieszkam w Hajnówce. Mieszkałam, bo teraz już nie. Zapraszam panią. Ja się chciałam spytać o kwestię odpowiedzialności, odpowiedzialności pisarza, pisarki. Zacznę od tego, że z jednej strony student akceptuje objętość panią książek. Nie, nie, nie. Przepraszam. 是老大。Hmm. na taką, można by powiedzieć, taką gwiazdę komercyjną. No ja myślę, że to taka kreacja, że jest Pani po prostu świetną i bardzo głęboką osobą. A z drugiej strony, jak widzę, że takie osoby jak, jak Pani, jak Miłoszewski, jak Krajewski przekazują bardzo trudne treści takiej pozornie łatwiejszej. Dziękuję za to pytanie i po um, pierwsze powiem Pani tak, czy Pani sądzi, gdyby ta konkretna, Czy myśli Pani, że na tamtych terenach ta y, sprawa nie jest znana? Nie wiem. Zapewniam Panią, że jest. To jest bardzo gorący temat tam. A I nie, był mi, od było lat. Coś bardzo szokującego, kiedy czytała Pani. Książkę. Właśnie gorąco. o tym mówię. To jest tak, że dopiero w momencie, kiedy ja opisałam, to y, wykorzystałam właściwie ten, y, ten element jako, jako kanwę do opowieści, tak jak Pani powiedziała. Powieści kryminalnej, powieści popularnej, prostej opowiastki, tak naprawdę. Dopiero wtedy bardzo wiele y, osób w kraju, ale też i na świecie, dowiedziały się o tym, że w ogóle doszło do takiej sytuacji. Pani, pani powiedziała, że to, jest dla mnie, że to była dla mnie książka najtrudniejsza ze względów osobistych. Nie tylko. To, co było dla mnie najstraszniejsze, to to, jak można było przez tyle lat milczeć. To było dla mnie najstraszniejsze. I dlatego ja postanowiłam, że mimo iż pochodzę z tamtych terenów, i mimo iż matka mnie prosiła, żebym nie ruszała tego tematu, to zdecydowałam, że poruszę. Dlatego, że uważam, że moim zadaniem, jeżeli ja już mam taką e, siłę przekonywania, żeby państwo chwycili tą książkę do ręki, to dlaczego mam opowiadać o wzdetach? To dlaczego mam opowiadać historię wydmuszki? Skoro mogę opowiedzieć coś, co faktycznie ma wielkie znaczenie dla nas wszystkich, i, do, i, i to Państwo wyciągacie wnioski z tej konkretnej sprawy, bo ja tam nikogo nie oceniam. Pan nie pytał o ten marsz, ja nie będę się angażowała i nie będę wypowiadała się, dlatego że ja wykorzystałam ten konkretny, e, to, konkretno, to konkretne zdarzenie właściwie. Ale też i, i, i konsekwencje tego zdarzenia. Mówimy teraz o pogromie wsi prawozławnych w 1946 roku na terenie e, Podlasia. Dla tych z Państwa, którzy nie wiedzą o co chodzi, e, którego dokonał jeden z e, żołnierzy wyklętych, Romuald Traj, e, zwany Buren, ze swoim oddziałem. Rzecz niezwykle poważna, udokumentowana w, w, w IPN-ie. Hmm. Wie Pani, gdybym. E, ja mogę wtedy się wycofać. Ja pamiętam, że. Ja pamiętam, że okularnik był napisany, poprzednia wersja. Są dwa, dwie wersje okularnika. Po mojej śmierci będą porównywać te dwa nasze napisy. Dopóki, że ja nie pozwolę. W każdym bądź razie to jest tak, że mogłam się wycofać. I zapewniam Panią, że dla mnie to była trudna decyzja, ponieważ ja pamiętam, że jak siedziałam na schodach e, dworca PKP i czy gwiazda komercyjna siedzi na dworcu PKP i jara szlugi na schodach? Znaczy, <laughs> no, by po prostu nie dajmy się zwariować, tak? Ja pamiętam, że ja wtedy zastanawiałam się, co mam zrobić? Kimże ja jestem? Ja sobie piszę powieści kryminalne. Opowiadam historie, w których y, to, co jest y, osioł tej opowieści, jest, jest przestępstwo, zbrodnia. Dociera to do, do, do czytelnika, który y, y, oczekuje rozrywki. Ale to tak jak z lampionami podjęłam taką decyzję, uważam ją za słuszną, ponieważ jak już podejmę raz decyzję, to biorę pod uwagę wszystkie elementy i nie jest to żaden sentymentalny. I znowu o, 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 podkreślam jeszcze raz, to nie była kwestia sentymentalna. To była kwestia mojego obowiązku, że ja powinnam to opowiedzieć, bo może ta historia przyszła do mnie, żebym ja ją opowiedziała. Ponieważ. Ponieważ być może nikt inny nie byłby w stanie się pochylić nad tym w taki sposób. Ponieważ być może ktoś inny przechyliłby szalę w tą bądź w drugą stronę. Do mnie piszą ludzie z różnych, o, yy, yy, jak to się mówi, obozów. Nie wiem. Iż zaczynają od tego, że mają poglądy stricte prawicowe, ale dowiadują się całkowicie nowych rzeczy, zgłębiają tą przestrzeń. Czy, czy jest coś piękniejszego w literaturze? I to nie ma znaczenia, czy to jest powieść kryminalna, który to jest gatunek. To nie ma znaczenia. To, co jest najważniejsze, to to, że dzisiaj ta historia, dzięki Okularnikowi, dzięki książce, która być może stoi na półce z powieścią kryminalną, obok opowieści, która w ogóle nie zawiera w sobie żadnych poważnych tematów, tylko rzecz dotyczy jakiegoś wydomanego seryjniaka, który ma na przykład, zbiera te damskie sutki, nie? Rozumiecie? Więc jakby to w ogóle, mi, mi to nie przeszkadza. Natomiast o co chodzi? Chodzi o to, że dzisiaj nikomu nie trzeba tłumaczyć ani, że doszło do takiej sytuacji, ani gdzie jest hajówka, a te mało tego, przez to, że pani kiedyś przeczytała tą książkę, bo cię nie słyszała. Pani dzisiaj zwróciła uwagę na informacje o tym marszu, i dla mnie to jest niezwykle ważne. A ja tak na zakończenie naszej oficjalnej części chciałabym tylko tak zapytać, właśnie, kogo pani widzi jako odzwierciedlenie roli Saszy? I wiem, że właśnie kto mógłby ją zagrać. Znaczy w ogóle nie widzę innej możliwości i jestem już po słowie właściwie z Magdą Pacarską. E, e, znaczy ja, ja, ja nawet opublikowałam taką, taką informację u siebie na stronie. I to wiecie Państwo, bo to po prostu tak jak jest z Bogdanem Lachem i tak jak mówiłam o tym, że wszystko jest procesem, w ogóle wszystko jest zmianą w naszym życiu i należy akceptować zmiany, ponieważ to, co dzisiaj się wydaje być, nie wiem, negatywne, złe, niekomfortowe, za jakiś czas może się okazać zaczątkiem czegoś niesamowitego. Więc jakby akceptujmy te wszystkie rzeczy, które do nas przychodzą i jakby rozważajmy je, to była taka sytuacja, że ja po prostu byłam, to było dwa lata temu. Wstałam e, w kolejce y, do szatni w teatrze i, i, y, i znowu, wie Pani, ja się, siaduję na schodach, y, oddając się na łokowi używką, tak? E, robię różne rzeczy, między innymi też cały czas obserwuję rzeczywistość, bo to jest tak, że to jest... Y, o, to jest moje hobby wie Pani? To jest moje mam takie hoppy. <grym> e, I po no, prostu jakby zobaczyłam tą kobietę. Ponieważ nie mam telewizora i nie za bardzo się orientuję, to prawdopodobnie jako jedyna w tej kolejce nie wiedziałam kto to jest, nie? Znaczy już mi się to wiele razy zdarzało. Potem podchodzi ta osoba i gdzie przedstawia mówię, to pan! No i to był na przykład chyba byłam ostatnią osobą, a nie mogę tego powiedzieć, ale była taka kobieta, która coś zrobiła nie za bardzo nie za bardzo pochlebnego i wokół niej był cały skandal ogólnokrajowy, a ja... A ja tego nie wiedziałam, i w ogóle sobie z nią rozmawiałam. Po czym ona, ona, yy, po czym ona zaczyna mi się zwierzać, i ja mówię, na poważnie to zrobiłaś? I ona mówi, że prawdopodobnie jesteś ostatnią osobą na świecie, która w ogóle nie wiedziała, więc naprawdę to jest wygodne. I ta kobieta, wiecie, to jest tak, że kiedy wymyślacie postać, to nie ma znaczenia, jak ta postać, jakie postać ma ciało, w jakie obleczecie ciało, jaką ma skórę. Nie ma znaczenia, czy to jest postać piękna, czy jest brzydka, ponieważ nawet jeżeli jest okrutnie brzydka, ale zachowuje się w taki sposób, że jest po prostu to, wiecie, charyzmatyczna, po prostu nawet jeżeli jest antybohaterem, robi głupstwa, ale po prostu postępuje zgodnie ze sobą, ponieważ znamy kodeks tej postaci, to nam się wyda piękna. I tak to jest z magią literatury, że Państwo po prostu tak jak tu jesteście, to za każdym razem, kiedy Was zapytam, jak sobie wyobrażacie główną bohaterkę bądź jakiegoś innego bohatera, to będzie po prostu tyle, ile tutaj jest Was osób, tyle zdań na ten temat. I ja mam tego świadomość. Natomiast wierzcie mi, że w momencie, kiedy ja zapisuję swoją książkę, to nie do końca wyobrażam sobie cieleśnie te postaci. Czasem tak, czasem to są jakieś drobiazgi, czasem to takie elementy. Czasem kradnę od rzeczywistych osób, oko tej pani wezmę, tej wezmę włosy. Rozumiecie, po prostu jakby... E, to są takie elementy, które mnie uruchamiają, ale tak naprawdę ja wam daję tylko wektory. Cóż my wiemy o Saszy. Wiemy, że jest podobno ruda, że ma coś na plecach, że jest dosyć chuda i że nie nosi spódnic. I to wszystko, co wiemy. Więc niczego tam nie ma. Niczego. To to jest moja tajemnica, nie mówcie innym pisarzom. Bardzo Was proszę, bo za, za dużo opisu jest niedobrze. W każdym bądź razie... I ta kobieta, którą widzę, jest delikatna krucha, e, nie wiem czy u Państwo widzieliście na żywo. Ona jest po prostu bardzo mała i chuda. To jest takie chuchro. jest trochę niewiele większa od mojej córki i też taki szczypior. E, i, e, I ma niesamowite oczy i te oczy po prostu ważne są bardzo oczy, bo to jest inteligencja, rozumiecie. I po prostu albo, albo jest ten, jest ten namysł, albo go nie ma. No i była wypiętrzona, jak to w teatrze. Ja też byłam wypiętrzona, straszna, nuda. Wszyscy są tacy wypiętrzeni, stoją w tej kolejce, wiecie. No i, no i w tym momencie ta szatniarka, teraz już dokładnie nie, nie powiem, wam nie pamiętam tego, ale, ale ona generalnie coś tam zawiniła i miała, i miała słuszność, ta kobieta. I w tym momencie. Ona dokonała po prostu takiej wolty, z tej pięknej, delikatnej osoby, po prostu załatwiła ją dwoma słowami i spojrzeniem. Jak ja to zobaczyłam, to są takie błyski. Ja po prostu od razu w ogóle zainteresowałam się, to mi się wychyliłam i tak po prostu wyszłam z tej kolejki i tak obserwuję. I po prostu patrzyłam na to, obok, obok mnie stał jednorzeczony Mateusz Wanasiuk. oczywiście też nie wiedziałam kim on jest. W każdym, w każdym razie oboje byli bardzo piękni. I ja widzę to i widzę, jak on się wycofuje, on się przestraszył też. To, to było niesamowite. Ja po prostu widziałam moją bohaterkę. Widziałam tą niesubordynowaną, bredną harpię. Widziałam to, której niektórzy nie lubią. Widziałam to, która jednocześnie wiem, że w środku jest delikatna i wrażliwa i że to jest tylko maska, że to jest tylko zbroja. Po prostu wszystko to widziałam. No i potem był ten spektakl, a po spektaklu był, był, było to przyjęcie. I w pewnym momencie, a ja oczywiście. Ona mi zniknęła. Ja chciałam koło nich usiąść, ale gdzieś indziej mnie posadzili. W każdym bądź razie i potem na tym przyjęciu zobaczyłam ją w drugim końcu sali i wtedy już z bo tak robię często. Czasem jak do Was przyjadę, to bądźcie czujni, mogę tak robić. Tak sobie siadam i obserwuję. jak Zresztą pobawcie się tak, to jest, to jest cudowne. Hobby. <laughs> e, obserwowanie, jak ludzie się zachowują, kiedy myślą, że, ich, że na nich nie patrzymy. Jest to nieprawdopodobne, bardzo pięknie wtedy y, widać charakter, osobowość te, te, tego człowieka, widać co go trapi, czy jest szczęśliwy, widać czy, co za chwilę będzie robił, można to wszystko odgadnąć. I ja po prostu zostałam i się jej przeglądałam, aż w końcu y, y, ktoś tam do mnie podszedł i, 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 i mnie zapoznał, więc ja w pierwszych słowach mojego listu od razu jej powiedziałam i, i od tamtej pory jesteśmy w kontakcie i ona jest po prostu y, według mnie idealną aktorką, jeżeli już miałabym wybierać, bo trzeba to skonkretyzować. To oczywiście nie ode mnie zależy, tylko od producentów, ale myślę, że biorąc pod uwagę jej sukces aktualny, to myślę, że to oni powinni ją prosić o to, żeby zagrała. Natomiast ja z Magdą jestem po słowie i myślę, że... Tak, myślę, że no wiecie, mi się też nie odmawia, nie? Właśnie nie, nie mogę sobie też odmówić prośby do publiczności. To wszyscy musimy teraz prosić, żeby rzeczywiście Pani Magda Boczarska została tą bohaterką. Możemy pisać, są media społecznościowe. No, A możecie jeszcze... do niej napisać, żeby zagwarantowała to na piśmie. No. Ja, ja bardzo serdecznie dziękuję za spotkanie. Dziękuję. Ja do... dziękuję serdecznie. Dziękuję. Zapraszam. Zapraszam do autografów.